Monika Suder, dzień dobry, zapraszam na rozmowę Echo dwadzieścia cztery, a dzisiaj będzie bardzo kobieco. Spotykamy się w Dniu Matki. Ostatnio widziałyśmy się przed Dniem Kobiet, a moją gościnią jest Klaudyna Cichocka-Volkov, pomysłodawczyni holistycznej metamorfozy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ten ósmego marca przytoczyłam nie bez kozery, bo ósmego marca ruszyła właśnie pani Holistyczna Metamorfoza, program, który pani stworzyła. Co to ta holistyczna metamorfoza jest i jak się ma dzisiaj po ponad dwóch miesiącach?
Holistyczna metamorfoza została stworzona właśnie myśl, z myślą o kobietach, o tym, żeby poświęciły sobie tej wiosny więcej czasu dla siebie i jakby zainwestowały też owocnie ten czas. Nie tylko o to, żeby po prostu odbierać ten czas tak, że aha, no tam pójdę jeszcze raz do kosmetyczki, więcej pośpię, tak? Tylko żeby bardziej może trochę efektywnie i też nie zadbać tylko o zewnętrzną sferę, ale też wewnętrzną. No i tak naprawdę jesteśmy już prawie przy finiszu tej holistycznej metamorfozy, bo tak jak pani powiedziała, zaczęła się ósmego marca. I teraz ją powolutku kończymy. Są jeszcze ostatnie warsztaty, wykłady. I co ona dała? No tak naprawdę to czekamy też na feedback tutaj wszystkich dziewczyn, które brały udział w niej. Nawet ostatnio ogłosiłyśmy taki konkurs, żeby też opisały i napisały, co im dała ta holistyczna metamorfoza. Ale na pewno program był bardzo, bardzo szeroki. No jak sama nazwa mówi, holistyczna, więc nie zawężaliśmy się tutaj z jednym tematem, ale poruszaliśmy tak naprawdę wszystko, bo i energię, i jogę twarzy, i kręgi kobiet, i ćwiczenia, treningi regularne, warsztaty z makijażu, praca głosem nawet była, różne live'y, które też tam inspirowały do, do zmiany, do zarządzania właśnie lepiej swoim czasem i energią.
Bardzo wielu specjalistów, bardzo wiele specjalistek na stronie mm, holistycznej metamorfozy, ale w ogóle na mm, stronie projektu i bardzo różne dziedziny, bo właśnie tak jak pani powiedziała, że i ta strona psychologiczna, ale i ta fizyczna, lekarz, dietetyczka, trenerzy, psycholodzy, psycholożki. Ilu specjalistów zaangażowała pani w swój pomysł?
O matko, w tej przestrzeni.
W tej przestrzeni dla kobiet ile się pojawiło?
Mm, wydaje mi się, że siedemnaście, ale powiem szczerze, że nie pamiętam tej liczby. Mogłabym ich teraz wymienić i pewnie sobie zliczyć, ale rzeczywiście, tak jak, tak jak pani mówi, jest ich bardzo dużo, ale taki też był trochę cel, Bo chodziło o to, żeby przedstawić właśnie to holistycznie, tak jak, tak jak ta nazwa mówi. I bo często my skupiamy się na jednej rzeczy, na przykład, nie wiem, podchodzimy sobie czy do diety, czy, czy do, nie, do zmiany jakiegoś nawyku, ale tak naprawdę to też bardzo dużo musi się ułożyć w naszej głowie, a o tym już nie myślimy. Nagle sobie postanawiamy, a chciałabym tam, nie wiem, schudnąć, a chciałabym się zacząć malować, bo uważam, że no tam, nie wiem, nie, nie robię tego, albo właśnie chciałabym przestać się malować i bardziej zaakceptować właśnie swoją taką naturę. No ale to się tak nie da, prawda, że, że nie wiem, że mówię sobie od jutra. To, to wiele czynników na to musi się złożyć.
Ale jak, tak? Ale jak od jutra?
No właśnie, ale jak od jutra? I po prostu chodziło o to, żeby inspirować też kobiety może w czymś, czego jeszcze nie wiedziały albo czego nie robiły, albo może myślały, że już mają takie pojęcie na temat jakby holistyki i dbania o siebie, a okazuje się, że są jeszcze inne sfery, które też są ważne, chociażby na przykład y, życie w zgodzie z cyklem menstruacyjnym, tak? Gdzie o tym nie mówimy y, dużo, raczej nie są to jakieś tematy top, ale jak sobie uświadomimy, jakie to jest ważne i, i wtedy też lepiej poznajemy y, siebie, no bo wtedy nie denerwuję się, nie wiem, na to, że mam dzisiaj...
Dzisiaj mam słabszy dzień, a, a, a nie, nie jestem na super takiej wysokiej energii, tak?
Dokładnie. Tak, albo po prostu tak układam ten swój kalendarz, że w tym cyklu menstruacyjnym robię po prostu tyle i połowa rzeczy nie wychodzi mi tak, jakbym chciała, ale to właśnie jest fizjologia nasza i jakbyśmy sobie to inaczej przewartościowały, że gdy jestem po tym cyklu, wtedy mam najwięcej energii i robię te najbardziej wartościowe rzeczy, a potem mm, zwalniam, to wtedy by nam to pewnie lepiej wychodziło.
Zwalniam, tak?
Tylko to jest jasne, jak nie mamy o czymś yy, pojęcia, to tak jak ja bym, nie wiem, yy, ktoś długo nie ćwiczył i teraz mówi, to będę podnosił ciężary trzydzieści kilo i <laughs> zaczyna, prawda? Albo, nie wiem, nie rozgrzewamy się i potem zaraz mamy zakwasy. Zaczynamy szybko, nie wiem, dużo biegać na przykład, nie? A, ale może po prostu to wynika z tego, że często o czymś nie wiemy, że my mamy jakiś cel, ale nie podchodzimy do niego bardziej holistycznie i czasami nie kończy się to tak owocnie, jakbyśmy chcieli.
To, co pani mówi, to uświadamia mi, że teraz często mówi się o tym, że wszystko zaczyna się w głowie. Że jeśli my mamy wiedzę, mamy dobre przekonania, to jesteśmy w stanie więcej rzeczy zrobić albo też więcej rzeczy zmienić na lepsze, na zdrowsze, tak? I też mm, panie i państwo, bo tam są też mężczyźni jako specjaliści, podchodzicie do, od tak, do takiej strony psychologicznej. Też się pojawiały webinary, takie, takie live'y na grupie na Facebooku. Dlaczego ta strona psychologiczna? Jak, jak pani do tego podchodzi? Dlaczego tak moc, taki mocny nacisk kładziecie państwo właśnie na to, żeby zmienić coś w głowie?
No właśnie dlatego, bo mam takie wrażenie, że my jesteśmy w takim pociągu, który bardzo szybko jedzie i nie do końca chcemy z niego wyjść, że jesteśmy w tym wagonie podobnym, gdzie wszyscy inni i tak naprawdę ciągle myślimy tylko o efekcie i czasie. Tak, chcę zrobić coś szybko, właśnie, tak jak powiedziałam, w krótkim czasie i chcę bardzo szybko osiągnąć efekt. A tak się, tak się nie da po prostu. Często te efekty nie są takie, jakbyśmy chcieli. I to nie chodzi o takie efekty właśnie mm, często miarodajne, chociaż można je zmierzyć, tylko właśnie mm, takie, żebyśmy je poczuli. A przez to, że my ciągle biegniemy, to nawet nie mamy pięciu minut na zatrzymanie się chwilowe i nie jesteśmy w stanie wejść w głąb siebie. I jakby dlaczego ciągle mówimy o tej kwestii psychologicznej, o tej głowie? Bo jeżeli dojdziemy do tego, że to jest naprawdę wartość, czyli to jest wartość, żeby wstać rano i przywitać dzień i powiedzieć, e, jestem otwarta na ten dzień i czekam z radością, co mi dziś przyniesie. Zakończyć ten dzień i powiedzieć, że dziękuję za to całe doświadczenie, które mi dzisiaj przyniósł, wyciągam sobie wnioski, albo może mogłabym to zrobić tak, albo inaczej. A my często nie mamy na to czasu i to wszystko potem często przeradza się w frustrację. Też koronawirus nam pokazał, że jak my się nagle zamknęliśmy w tych domach, zaczęliśmy więcej ze sobą przebywać i siebie poznawać, okazało się, że nie do końca właśnie siebie znamy, no bo nasza wymiana głównie polegała zdań czy relacji, że wymienialiśmy się po prostu organizacją. Odwieziesz dzieci, zabierzesz, ja idę na trening, idę na spotkanie z koleżankami, ty idziesz to i tamto i my często mijaliśmy się. A tak naprawdę to chodzi o tą, o tą głębię, bo im więcej my zainwestujemy w siebie, tym będziemy bardziej szczęśliwsi, bo ile teraz osób jest takich, że po pandemii zmieniło swoje życie o trzysta sześćdziesiąt stopni, prawda? Nie wiem, rzuciły swoje biznesy, yy, przestały zarządzać wielkimi firmami i na przykład kupiły dom na Mazurach i robią agroturystykę i w końcu mówią, że są szczęśliwe. I mnie te kobiety, ja powiem o takiej jednej sytuacji, właśnie pozdrawiam tutaj Olę z Teneryfy, ale muszę to powiedzieć, bo Ola była dok- jest doktorem i wykładała tutaj na Uniwersytecie Ekonomicznym i ciągle zajmowała się marketingiem. I nagle w pandemii postanowiła, że wyjedzie na Teneryfę. I ta Teneryfa dała jej to, że znalazła więcej czasu, może właśnie dla siebie, dla poznania właśnie siebie i wejścia w głąb siebie. I co ona teraz robi? Właśnie organizuje pikniki na Teneryfie. I co? Ja mówię, kurczę, taka zmiana, prawda? No, robi jakieś pikniki, fajnie, jest z tego zadowolona. I tak zapytałam się jej, no ale czemu te pikniki? A ona mówi, w końcu pracuję z ludźmi, którzy są zadowoleni, bo oni celebrują to życie, jak przychodzą, to się cieszą, nigdzie nie pędzą, jedzą w spokoju, cieszą się wspólnym czasem, doceniają zachód słońca, wodę, szum e, szum fal i zwracają uwagę na takie rzeczy, gdzie my często nie zwracamy na to uwagi, tak? Bo nawet dzisiaj, czekając tutaj na tą rozmowę, myślałam, wow, Uniwersytet Wrocławski, prawda? Tutaj te nasze piękne mosty, rzeka, która przepływa. A my często jedziemy w korku i tylko wkurzamy się na to, że jest ten korek, a nie staramy się zauważyć tego dobra. Jakbyśmy po prostu inaczej podeszli do życia, to byśmy starali się bardziej celebrować to swoje życie i te chwile. I byśmy się nie frustrowali na coś, na co tak naprawdę nie mamy wpływu.
Mówiła Pani o tej zmianie takiej w głowie, że często ludzie zmieniają swoje życie bardzo diametralnie. Tutaj kobieta, która pracowała na uniwersytecie, nagle zmienia życie i organizuje wycieczki. Ale często te zmiany zaczynają się od małych kroków, bo mówi się o tym, że zmień jeden nawyk, a pójdzie za tym coś kolejnego. Na przykład zacznij ścielić łóżko, zacznij ćwiczyć pięć minut, zacznij zamiast batonika jeść coś zdrowszego i te zmiany się napędzają. Czy zauważyła Pani coś takiego u siebie, czy być może u uczestniczek holistycznej metamorfozy, że faktycznie jedna zmiana ciągnie za sobą następne? I oczywiście mówimy tutaj o dobrych zmianach, bo staramy się iść w tą stronę zdrowszą, tak? Bardziej wartościową, głębszą.
Mhm. Ym, no tak, no bo my wtedy jakby zdajemy sobie sprawę, że to naprawdę ma wartość. I jak, jak już dojdziemy do tego, że dbanie o tą y, strefę czy inną y, przynosi nam efekty, nawet to, że właśnie wstajemy i ćwiczymy rano albo nie wiem, uprawiamy tą jogę i nagle się okazuje, że się lepiej czujemy, no bo wypiłyśmy już, jeżeli ćwiczymy rano, no to pijemy więcej wody, to już nasz organizm nawet trochę lepiej y, funkcjonuje, prawda? I to są takie rzeczy y, złożone i wtedy sobie dochodzimy do tego, że to naprawdę ma, ma wartość, więc idę dalej i robię. I bo to tak naprawdę ta praca nad sobą i zmiana jakby swojej osoby, to już trwa do końca życia. To, to nie jest tak, że ja skończyłam ten etap, bo ja się ciągle czegoś o sobie dowiaduję. Ja tak mam cały czas, że ja mam wrażenie, że już tyle wiem i nagle słucham kolejnego wykładu, gdzieś jadę, poznaję, mówię, jejku, jeszcze tej, jeszcze ta książka i wiadomo, że ja też tego wszystkiego nie poznam, bo przecież są dzieci, jest mąż, jest mój biznes, który, który prowadzę, ludzie, z którymi współpracuję, ale ciągle człowiek jakby trochę chce więcej, bo nagle poznaje, wow, jak jeszcze poznam to, to, to mój świat jeszcze będzie le- lepszy. I, a tak naprawdę to mi się, miałam takie wrażenie, że my ciągle mm, spychamy trochę to na bok, że nie, nie, teraz nie, to jeszcze nie jest ten czas, nie, nie, tutaj szkoda mi tych czterech godzin, no bo jednak w tym czasie to biznesowo albo w ogóle w domu to zrobię pranie, wyprasuję i coś, a to pranie i to prasowanie i tak robimy cały czas, a to jest, życie ucieka i jeszcze niezdrowe jest dla środowiska, no bo to prasowanie w sumie z tego, co ostatnio czytałam, to jakby najwie- bardzo dużo tej energii się, się spala.
A życie ucieka.
Więc, więc też no, nie do końca może to być z nami spójne, chociaż chcemy oczywiście, żeby to wszystko pięknie wyglądało. Ale to chodzi o to, żeby naprawdę chociaż na chwilę na, dla siebie się zatrzymać. Czy to, bo my często nawet sobie nie zadajemy pytań, czy to, co robię, jest dla mnie dobre. Ja sama tak kiedyś miałam, że jak od, zaczęłam otwierać przedszkola i rodzice mówili, no to może teraz żłobek, bo urodziło się nasze młodsze dziecko, a, a jeszcze właśnie szkoła, a jeszcze więcej, bo nie przyjmują państwo wszystkich. No i tak ciągle tak naprawdę dla kogoś. Projekty unijne, bo ludzie będą mieli taniej, bo oni tego potrzebują, bo kobiety nie wracają do pracy. I jasne, trzeba, to też jest wartość, ale żeby dawać komuś, to tak naprawdę musimy my być bardzo mm, świadomi siebie, bo to jest tak, że z pustego się nie naleje. Jeżeli moja energia jest już wyczerpana, to co ja dam moim ludziom, w sensie moim współpracownikom, mojej rodzinie, moim dzieciom? To ja będę ciągle nie będę miała skąd napełnić tej energii, prawda? A jak ja mam balans u siebie i jakby te wszystkie moje sfery są zaopiekowane, to dam światu więcej i światu, swojej rodzinie, no, no wszystkim. Tylko że co jest, że my często nie chcemy na to tak spojrzeć, tak? Że nie dziś, nie dziś, a potem nagle się przelewa już, bo już jestem taka rozgoryczona tym miejscem, w którym jestem i tak naprawdę często wydaje nam się, że mamy bardzo dużo. A nagle się okazuje, że tak naprawdę zatraciliśmy siebie.
Albo przychodzi choroba.
Albo dokładnie, tak.
Bardzo często tak jest, że wyczerpiemy się i przychodzi choroba. Chciałabym zapytać, co Pani wyciągnęła z tych metamorfoz, bo to, że uczestniczki dostały darmowe szkolenia, spotkania ze specjalistami, specjalistkami, to jest jedno. Ale co Pani dało to, że zaangażowała się Pani w taką działalność dla innych?
No tak naprawdę to kolejny mój rozwój, no bo ja też uczestniczę w tym wszystkim, często prowadzę też live'y z różnymi osobami, więc zawsze z nich wyciągam coś dla siebie. Same to na przykład warsztaty, które robiliśmy, live'y z, z U progu natury, właśnie o zdrowym żywieniu. I gdzie też miałam, miałam taką świadomość, że oglądałam programy, wiem co jem, że wiem jakie składy powinnam wybierać, jaka dieta jest ważna dla mojej rodziny i dla moich dzieci. To nagle, jak Paulina zaczęła opowiadać o tych wszystkich chociażby konserwantach, yy, albo właśnie o tym, jak czytać te etykiety, jeszcze raz, czy to jest zgodne z taką normą, z taką, co daje to, co teraz już nawet tego wszystkiego, bo mam aplikację sobie po prostu zainstalowałam i, i jakby to, to sprawdzam. Ale pomyślałam, matko, jak naprawdę jest tego dużo i oczywiście nie będziemy wszystkiego wiedzieli, ale na pewno wzmocniłam jeszcze siebie, w sensie o dodatkowe rzeczy, które wiem na swój temat.
A dwa, to dużo takiej radości od właśnie od uczestniczek, które piszą, że na przykład po tym live'ie doświadczyły tego, że to jest dla nich bardzo ważne, że uświadomiły sobie e, jakąś tam ważną wartość, że na przykład pisze do mnie dziewczyna, która jest z mniejszej miejscowości, że właśnie będzie inspirować dziewczyny w tej swojej małej miejscowości. Albo pisze, idzie dalej, tak.
Idzie dalej, tak? Idzie dalej.
Albo kolejna pisze, że zaczyna zmieniać swoje nawyki, że teraz wie, że dwadzieścia jeden dni to jest na zmianę nawyków i będzie wchodziła jakby w fazę e, tego, że codziennie pół godziny na przykład poświęca e, sobie ten, e, sobie ten czas, prawda? Że, że te, to są takie ważne rzeczy, bo to, mm, to wraca i nam się chce robić więcej i też czujemy, że to ta nasza misja, to co chcieliśmy osiągnąć, że ona jednak, jednak ma sens.
A na koniec chciałabym, żeby Pani powiedziała o konferencji podsumowującej, która trzynastego czerwca.
jedenastego, jedenastego czerwca, tak, w sobotę.
jedenastego czerwca, przepraszam.
Spotykamy się właśnie tutaj we Wrocławiu, gdzie też jakby holistyczna metamorfoza powstała. I, i tak naprawdę to będzie takie zwieńczenie holistycznej metamorfozy. Chociaż nie zamykamy się tylko na kobiety, które brały udział w holistycznej metamorfozie, dlatego że może, może ktoś wtedy uznał, że jednak trzy miesiące to jest dla niego za dużo, może nie ma przestrzeni. Wojna, która też wybuchła na Ukrainie, spowodowała, że ta nasza energia czy te zasoby nasze ludzkie poszły w zupełnie inną stronę, bo bardziej chcieliśmy i chcemy dalej pomagać, wspierać tych ludzi, niż może myśleć o sobie, ale to też trzeba pamiętać, żeby gdzieś tam nie zatracać się też w tym wszystkim, bo tak jak powiedziałam wcześniej, no z pustego nie nalejemy, prawda? Ta nasza energia pomocy też się wyczerpie, jak nie zadbamy o siebie. Więc jakby kończąc już ten projekt Holistyczna Metamorfoza, bardzo mi zależało na tym, żebyśmy wszyscy spotkali się na żywo, żebyśmy poznali się jako prelegenci, jako uczestniczki projektu, wymienili się swoimi zdaniami, swoimi, swoim, swoimi doświadczeniami, właśnie ten networking, który jest taki ważny, gdzie jednak online no, nie do końca możemy tego doświadczyć. Więc spotykamy się właśnie jedenastego czerwca w hotelu D B Hotel. Mamy bardzo bogatą gamę prelegentek, warsztatów, a także nagród, które rozlosujemy. I na koniec tort, prosecco, koncert. Jakby starałam się, żebyśmy zadbały o taką dobrą energię dla kobiet i poświęciły sobie tego dnia ym, yy, właśnie tę, tą uważność i czas, ale też zadbały o każdą sferę. Nie tylko taką motywacyjną, zmiany siebie wnętrza, ale też właśnie taką duchową, koncertową, właśnie taka celebracja rozrywkową, tak.
Rozrywkową trochę. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Klaudyna Cichocka-Volkov była moim i Państwa gościem, a ja żegnam się z Państwem i do zobaczenia.